Hej, cześć, siemanko, z tej strony tyenpl i
Siema, Adek. O lol.
siema Adek. Dobra, i to jest nowa seria. Nowa seria. Tak, i nie wiem, ile tutaj będzie odcinków, ale kilka co najmniej. Ała!
Sorry, sorry, nie trafiłem.
I będzie tutaj kilka odcinków, ale na F5 tu par, jestem lepszy na F5 niż ty na zwykłym. Dobra, dobra, ogar, poczekaj, no przywitaj się ładnie.
No, siema, siema.
No i jest to seria. Jak to się... Ale fail, dobra, nie żartuję. Swimming Island. Link do ściągnięcia mapy będzie w opisie. Od razu powiem, że jest 27 zadań, które za chwilę Wam pokażę oraz będą też w opisie. No i co? Tutaj jest skrzynka. Są trzy książki. Zadania i zasady. Aha, to są tylko, że po angielsku, a tutaj polska by Mycha. Dobra, to weźmiemy sobie to oraz to.
No i prosto.
Swimming Island by Mycha. Pływająca wyspa. Swimming Island. Mapa zrobiona przeze mnie. Wymyśliłem 27 zadań, a niektóre są trudne, więc mapa na dłuższy czas. No mówiłem, kilkanaście odcinków. Wszystkie zadania są wykonalne, <laughs> przepraszam, wykonalne, a niektóre rzeczy są pochowane. I teraz zadania. Następna strona. Tutaj są zasady. Nie graj na creative, nie graj na modach, oprócz modów DDD graficznych. Poziom trudności normal. Nie oddalaj się daleko od wyspy. Możesz zbierać surowce z dna oceanu. Przestrzegaj zasad, miłej zabawy. Dalej zadania. Nie wiem, czy będę czytał, szkoda czasu. Po prostu w opisie będziecie mieli wszystkie 27 zadań. Od pierwszego do 27 zadania. A tutaj co tu jest? O nie, no trzeba się będzie Map Made in Poland by Mycha. I tutaj macie jego kanał na YouTubie. Mycha 3, to jest youtube.com/user/mycha3622. Okej, to mogę odłożyć.
Dobra, to zaczynamy, tak?
Jasne. Tylko kurde, już się ciemno robi.
Ej, a w ogóle spisałeś sobie te zadania? Bo...
Są na stronie. Ja mam tą stronę.
No, ale... Aha, dobra, dobra.
Dobra, tutaj mamy te zadania, to w opisie możecie, nie wiem, sobie teraz zatrzymać wideo i zobaczyć w opisie, jakie są zadania. Coś się tam u góry świeci. Nie graliśmy na tej mapie w ogóle. Można powiedzieć, że pierwszy raz na niej jestem, tylko widziałem tak z tego, o, lawa.
Tylko na stronie widziałem właśnie, jak to wszystko wygląda. Ej, dobra, to może najpierw tutaj tylko dwa drzewa są. O ile dobrze widziałem.
Ale nie mam.
Dobra, więc trzeba będzie sadzonki sobie ogarnąć. Poczekaj, tylko ja muszę. Noc jest, żeby na nagraniu było coś widać. Okej.
Dobra, to ja też ogarnę to drugie drzewo.
No, ale nie rozwalaj liści, bo ponoć jak się nie rozwala, tylko one same tam z czasem znikają, to więcej sadzonek wypada. No nie więcej, tylko jest większe prawdopodobieństwo, że w ogóle wypadnie. <clears throat> Na Skyblocku miałem nieraz takiego faila, że nic mi nie wypadło i musiałem nową wyspę robić. Ale to często się zdarza. Dobra, teraz trzeba czekać na sadzonki. Dobra, to ja sobie wezmę tutaj. Zrobię crafting table.
A nie, to... Aha, dobra.
Dobra, crafting table. Tutaj postawię.
Gdzie masz, gdzie masz, gdzie masz? Gdzie ty jest?
Tutaj, po tej stronie. Hej.
No gdzie?
Jestem asasyn. Jestem asasyn, nie widzisz mnie.
Aha.
Tutaj. O. <clears throat> Są sadzonki. Nie ma sadzonek.
O.
Myślałem, że coś tu jest ukryte.
To kilofy zrobić, tak? Kilofy.
Nie, tylko na razie... O! Dobra, jest sadzonka. Są dwie, dobra, więc jest luzik. Jedno z zadań to jest posadź 10 drzew. A więc już mamy dwa. I właśnie nie wiem, może zrobimy tak, jak uzbieramy drewno, że jakieś tabliczki tutaj powstawiamy i będziemy po prostu robili. Albo zrobimy tak, że wykop tyle kobla, a 1 kilo zrobiłeś?
No, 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 jedno, żeby tak też nie marnować drewna.
To dobrze, to dobrze. Ale wiesz co, trzeba będzie zrobić generator kobla, bo jak widziałem na stronie internetowej, no właśnie, tutaj to jest w ten sposób. A co tutaj tak woda spływa? O nic, nieważne. Jakiś bug. No właśnie, i tutaj będzie mało tego kobla. No ale jest lawa. Znajdzie się, albo, nie wiem, na górze zrobimy generator, czy może wiaderkiem? Ale to najpierw żelazo trzeba było znaleźć.
I to bo czekaj.
A zobaczymy.
Nie, jest. Gdzieś tu jest żelazo. Tego, nie, ale...
Dobra, i weź zrób motykę. Trzeba zrobić motykę.
Dobra, to... Opa.
Już trzeba żryć, nie?
Ale nie, bo kurczę, ja mam dwa koble. Aha, dobra.
No zrób motykę. Co ty robisz? No daj mi te dwa kobla.
No to masz.
No, brawo. Dobra, mam. Okej. To zrobimy motyczkę. Patyczki. Oj, nie tak. I motyka. Dobra, bo trzeba nazbierać tam nasiona. Bo trzeba żryć i trzeba rozmnażać zwierzęta, bo też tam było zadanie. Nie pamiętam dokładnie ile. Ej, to jest creeper. To jest bug, czy od rozwalania tego się nie kończy motyka?
Czekaj.
Dziwne. Ej, zrób mieczyki, bo już potwory się zaczynają respić.
Dobra, dobra. A może byśmy tak tam gdzieś koło lawy, tam trochę jest jaśniej.
No tak, węgiel w ogóle by się przydał. Już creeper. O, już na mnie rage'uje. Fokusuje.
Ja...
Pająk cię goni.
Nie, czekaj, czekaj.
No, ej, bijemy tego pająka? Ej, czekaj, on mnie nie bije, ten pająk.
O,
Ej, zrobiłeś mi ten?
ta.
To daj mi go.
Gdzie ty jesteś? Aha, tu masz.
Dziękować. Trzeba zabić tego pająka. Chodź tu.
Ten...
No, o, dobra, padł. Okej, wełna też się przyda, bo tutaj nie wiem, czy są owce, dobra. Ale ta pajęczyna też się przyda na wełnę i na łóżka, bo też trzeba zrobić łóżka, też jest takie zadanie.
Kurde, już głodny jestem.
No, ja zjadłem jedno jabłko, bo wypadło, ale wypadały te jabłka, a sadzonki są, to bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Posadzę drzewa. Dobra. Wiesz co, może nie sprintuj. Może nie sprintuj.
A no, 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 no.
Dobra, to tutaj gdzieś woda tu jest.
Mogę, kurde.
<laughs> Co?
<laughs>
Ej, o kurde, trzeba uważać. Ej, te zwierzęta do tej lawy mogą wpaść. Trzeba uważać.
Nie, czekaj, ja...
Ej, ty też to słyszysz?
Nie.
Drzwi się otwierają gdzieś co chwilę.
To chyba u ciebie.
Drzwi albo jakaś klapka, naprawdę.
Ale w Minecrafcie?
Tak, coś tu jest ukryte. I te zwierzęta to otwierają.
O lol.
Tylko trzeba to znaleźć. Ty zabiłeś zwierzęta ten?
Nie no, przez przypadek spadła jedna z owiec.
Tu coś się otwiera. Tu słychać takie charakterystyczne, takie jakby klapanie drzwi albo tych klapek takich. Naprawdę.
A, no.
Tutaj jest gdzieś jakaś płytka naciskowa ukryta i te zwierzęta ją aktywują.
Ej, ale słuchaj, bo...
Ale no kurde, gdzie to jest?
Czekaj.
Dobra, nieważne, nie ma czasu. Trochę dirta muszę zebrać.
A druga rzecz jest taka, że ja mam wyłączone dźwięki w Minecrafcie i tego nie słyszę.
A, to włącz sobie, bo może będziesz słyszał, gdzieś się akurat znajdziesz.
To czekaj.
Dobra, 9.
Tak.
Mogę to zrobić w ten sposób.
Ej.
Co?
Tak będzie dobrze?
Co będzie dobrze?
No, nie słyszysz dźwięku, czy słyszysz?
O nie, o nie. Ja to słyszę, na nagraniu będzie słychać.
Nie, to czekaj.
Dobra.
Głodny jestem, ja nie mogę, muszę coś zjeść. Bo inaczej padnę.
Poczekaj, no kurde. O, masz mączkę kostną? To daj mi.
Mam. Mam 6 mączki kostnej.
To dawaj tutaj. Tylko że wiesz, teraz jest tak, że kilka na jedno. Ej, kilka na jedno.
Jak?
No kilka na jedno.
Masz mączkę, ja idę... Nie. Czekaj.
Dobra. Ej, nie wiem, czy ten... Czy rozmnażamy te? Czy zwierzęta najpierw, czy najpierw jedzenie?
Wow, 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 wow. Ej, dobra, ja mam dwie wełny, jedno serduszko i pół głodu, więc... Zaraz.
Pół głodu.
No... Pół... Jedno.
No to nie wiem, może... Kurde, ten pierwszy raz to jest takie trochę nie fair, ale ten pierwszy raz to się chyba będziesz musiał zginąć i ci się naładuje. Ale dobra, nieważne. Ja też nie będę sprintował. Mam dwie T, więc możemy rozmnożyć, tylko żeby nie one...
Ale, ej, grzybki...
To czekaj. Są dwie krowy, czekaj, ja wezmę... No.
Ej, słyszysz, grzybki mamy, więc możemy zrobić grzybową.
Grzybową. Okej. Czekaj, ja rozmnożę te. Nie patrzymy. Uj. O, jest maleństwo.
Jabłuszko, jabłuszko, jabłuszko.
Dobra, faktycznie zrób te grzybowe. Ale są muchomory?
No właśnie, ja szukam ich.
Są tylko te krowy muchomory. A to nie zabija ich.
Wiem, ale...
Zabij szkielet!
Zostaw mnie. Zostaw, zostaw, zostaw. Teraz.
Szybko idź po itemy. Dobra, weź itemy, a ja zabiję tego. Bo czekaj, bo on fokusuje teraz na... Dobrze, jedziemy go. W kaktusa. Oj, sorry, sorry, fuck.
Frajer.
Dobra. Skąd ja mam guzik?
Ja miałem jeden. Przez przypadek mi.
Aha, dobra, spoko.
Aha, dobra, dobra.
Czekaj, ten piask na razie tu postawię. Oj, fuck.
I jeszcze jedną i będziemy mieli na łóżko.
Położę. To ty zabiłeś te owce?
Co?
Ty owce zabiłeś?
Nie.
No to skąd ty masz wełnę?
One spadły z góry.
No to już w ogóle owiec nie mamy?
Nie.
Przecież one z takiej wysokości nie giną, nie kłam.
Jedną zabiłem.
No i ta klapka jest gdzieś tu, czekaj. To ja ją... Ty, to może gdzieś sznurek tutaj jakiś jest. Ej, daj mi kilofa.
Masz. Lol, nie wziąłeś. Masz.
Tutaj może tu jest gdzieś coś schowane w środku? Bardzo możliwe. Oj, mam żelazo.
Fuck, lawa tutaj w środku. O Jezu, jak ja się wystraszyłem. Oj, chyba źródełko zgasiłem przez przypadek. Ale u góry. O, fuck, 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 fuck.
Co zrobiłeś?
Co? Nie, tutaj lawa jest w środku.
No to tyle to już mi mówiłeś.
Mamy 4 żelaza. Robić wiaderko czy... Nie, kilofa. Kilofa. To poczekaj, ja zrobię... Nie, nie z kobla, muszę trochę więcej.
I mamy już jednego tego, no.
Co?
Jedno nam wyrosło to. No to takie zboże, o.
<laughs> Kto takie zboża? Rozmnóż te. Aha, jedno? Dobra. Jak będziemy mieli dwa, to te grzybnie, czy co?
Jedno.
No te, wiesz, te grzybowe.
No.
Krowy trzeba będzie rozmnożyć. Ja zrobię piecyk, żeby... No na razie, żeby był. I włożę do niego żelazo. Okej, ale na razie nie będę przepalał. I tamtą skrzynkę chyba możemy wziąć, nie?
No, weź ją, weź ją.
No nie, no gdzie to jest? Ja nie wierzę, gdzie jest ta... Gdzie są te klapki? Klapki, drzwi, nie wiem w sumie. To jest mniej więcej jak tutaj przechodzę. Nie ogarniam tego. Ty, a może gdzieś pod wodą? To jest? Może gdzieś tutaj coś się otwiera? Może, może.
Ale to nie są czasem pistolet.
Ty, ej, coś pod wodą znalazłem. Fuck, ale się utopię za chwilę. Ja coś znalazłem pod wodą, ale się topię.
O, drzewo nam wyrosło jedno. Już.
Ej, tam jest coś pod wodą.
Ej, to czekaj, ja tam spłynę.
Ale nie dasz rady, utopisz się.
A gdzie masz tą naszą, aha, skrzynkę, dobra. Ja ją wezmę.
No. Spoko, to sobie weź. <clears throat> Ja mam 3 serduszka. Jeden shot i ginę od jakiegoś potwórka. Okej. Dobra. To tutaj trzeba zasadzić. To, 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 to i tutaj zasadzić. Okej. Wiesz co? Trzeba będzie wykopać sobie jakąś bazę taką, żeby się w nocy przed potworami kryć albo coś takiego. Czekaj, ja tutaj wykopię może.
Ła!
Topisz się?
Ła! No, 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 no.
Ale się nie uduś, bo itemy zostaną.
Dobra. Ale nie, ja nic nie wziąłem.
Ale nie, nie gin tak bez sensu. Dobra, poczekaj, ja tutaj...
Postaram się.
O. Dobra, ja tutaj wykopię jakąś norkę.
Ej, tu coś się... A nie, czekaj.
O! Ej, słyszałem ten. Wilka.
Ej, jest wilk! Ukryty był.
Gdzie?
Tutaj, chodź tu, chodź do mnie.
Ale gdzie ty jesteś?
Czekaj, tu, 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 tu.
O, no.
Chodź tu. I patrz, tam jest wilk.
Nie, to go zostaw tam.
Okej.
Bo ucieknie. Ej, to tutaj to też coś musi być tutaj. Tutaj też coś musi być. Bo ja słyszałem jakieś takie klapki, ale... Nie wiem. Dobra.
Jezus Maria. Wiesz, jak to było głośno słychać?
Wiem. Ej, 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 mam deski, chodź. Wiedziałem, że to coś tu będzie.
Czekaj, idę do ciebie, idę, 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 idę.
Tutaj w tym dużym, gdzie... Adamie... O. Patrz, deski są. Wchodzimy? O, poczekaj, poczekaj.
Chodzi.
Odsuń się, odsuń się.
Co tam?
Villager! I skrzynka. <gasps> 3 diaksy i ironowe itemy. I tutaj to były te drzwi. I on to otwierał te drzwi.
Aha. Ej, ja mam 13 tego. Chodź, idziemy.
Poczekaj. Ej, to tutaj go zostaw, bo trzeba było zadanie, że trzeba go zabić, ale z nim można handlować. Więc go zostaw na razie. Tylko pochodnie od niego. Odsuń się, ziomuś. No weź, bo jak nie chcę go zabić, odsuń się, Adam.
No ja nie mogę się odsunąć. On ten.
No odsuń się, typie. No jaki typ? Dobra, to tak to rozwalę. Chciałem wziąć pochodnie, ale nie chcę go na razie zabijać, bo on się jeszcze może przydać.
Chodź, chodź ze mną, chodź.
W sumie poczekaj, drzwi wezmę. Ty już możesz wyjść. Albo nie, czekaj, jakieś schodki trzeba. No.
Ale fajne schody zrobiłem, nie?
Dobra, już tutaj rozwalim, żeby było jasno. I wezmę trochę tego drewna. Dobra, już chyba pomału będziemy kończyć, nie?
Czekaj jeszcze chwilę.
No tak, ale wiesz, jak potem jest z tym renderingiem.
Dobra.
Że to wyskakuje mi, że 400 minut. I potem tak jest, że weź wyłącz to ten komputer już cały dzień chodzi. Rodzice krzyczą. Po co? No dobra, nieważne.
No, sprawdzam, czy może coś tu jest, albo coś w stylu.
Ej.
Co?
Ja na razie tą klatę i spodnie żelazne i 3 diaksy wezmę do tego, do skrzynki, okej?
No tak.
W ogóle wszystko, co mam. O, jedzenie. Miałem. Dobra, to sobie zostawię. To też, a jabłka. <clears throat> Dobra, to jak na pierwszy odcinek znaleźliśmy wilka, znaleźliśmy villagera. Chyba nie jest źle, nie?
No, no fajnie, spoko.
Nie jest źle. <clears throat> Jest całkiem spoczko. Oj. Dobra, to chodźmy, aż się pożegnamy.
No to dobra, czekaj.
Chodź tutaj, gdzie zaczęliśmy. Już teraz skrzynki już tam nie ma. Ja sobie wezmę albo miecz w rękę.
O.
Uuu, co tutaj się stało?
Patrz.
Aha, creeper wybuchł. O.
Będzie drzewko.
No, drzewko mocy. W tą stronę? Dobra, w tą stronę. I piękny widok na wybuch, na zbugowaną wodę przez creepera. Dobra. To dziękujemy za trzeci odcinek na naszym kanale. Pierwszy odcinek z tej serii. Ale dance, a do mnie. Incz, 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 incz. Dobra, to było dziwne. No i jeśli ci się spodobało, ci, wam, to zostaw łapkę w górę, pozytywny komentarz, albo jak <clears throat> grasz na tej mapce, to możesz nam podpowiedzieć w komentarzu na dole. No i to było na tyle. Na razie. Może jeszcze ty coś na koniec powiesz.
No to siemanko i siema.
No, na razie.